Cześć, z tej strony Maniek44, a dziś zapraszam Was na nagranie z marca z fabrycznej, gdzie rozgrywaliśmy scenariusz luźno oparty o grę Escape from Tarkov. Repliki, które dziś będę używał, to elak74N od E&L oraz CM.030, czyli popularnego Cymoglocka. W grze biorą udział trzy drużyny: BER, USEK oraz SCAV. Zadaniem drużyn USEK i BER jest znaleźć paczkę i dotransportować ją do miejsca ewakuacji i bronić przez 20 minut. W tym czasie broniąca drużyna nie ma respów. Wygrywa ta drużyna, która utrzyma paczkę przez 20 minut i się ewakuuje. Zwyciężyć można również wybijając całą drużynę broniącą. Zadaniem skawów jest zrobić zamęt i balansować rozgrywkę. Rundy trwają godzinę, jeśli żadna drużyna nie zdobędzie w tym czasie paczki, to nikt nie wygrywa. Dziś gram w drużynie BER.
Zmian w europejskiej polityce energetycznej, okres, w którym w zasadzie możemy być w zupełnie innym miejscu
O kurwa, włączył. Jeszcze jeden na rogu będzie.
źródeł energii, które wykorzystujemy,
Krzaki coś? Mi się kurwa RMF włącza.
Czaki.
Krzaki?
Cały czas czaki jesteś, no.
w którym one są możliwe do zmaksymalizowania. Trochę z wodzą, tutaj wodzą Europę za nos, na przykład o wodorze pochodzenia rosyjskiego.
Na rogu mam. Hit!
Po dwóch próbach podejścia od tej strony dałem sobie spokój i postanowiłem spróbować podejść od prawej strony i zrobić im plecy.
A few moments later.
Trafiliście go? Ładnie. Czerwony na wale, czerwony na wale! Dobra, mam go.
Nie strzelaj do tego skawa. Którego skawa? Nie widzę żadnych skawów na razie.
Najpoważniejsze przez Niemcy do Skandynawii. Złoto splamione krwią rodziny carskiej wymordowanej przez bolszewików.
Połowiczny sukces. Po respawnie zdecydowałem uderzyć dla odmiany w budynki.
Stań za rogiem, jak się wychylisz, bo on cię zaraz za murkiem. Ja mam klucz, tylko wolę z tej strony.
Dostał w szpej podczas biegu, nie dziwię się, że nie poczuł i nie mam mu tego za złe.
Przebieg jeden na lewo.
Ze skawami przejmujemy całą prawą stronę. Możecie zająć się barrikadą.
Kible już są nasze.
Dobra, zaraz strzela. Maniek, oznacz kible, ja pobiegnę.
Przyjąłem zaraz.
Proszę?
Gdzie masz snajpę?
Tutaj. Tylko że oni tam są tak gęste krzaki, wiesz?
Wiem. Jednego tam ściągnąłem, ale drugi tam jeszcze jest.
Dobra, ja się aż do snajpy obiegam. Już nie wezmę.
Dobra.
Zobaczymy, co będzie.
Osłaniaj mnie, wychodzę na dach.
Chodź na dach.
Wchodzę na dach, no. Dzięki. Jestem na dachu.
Spota swojego. Tam jest jeszcze jeden jak coś.
Powtórz. Radziu, powtórz, bo nie słyszałem.
Ten drugi kibel, ten na stronę tej sali dużej starej. Tam gdzie ja tam się obserwuję, nie? Tam jest jeden.
LOL! <laughs> Dzięki, stary! Uratowałeś mi dupę. Strzelał po ścianie. Łatwo powiedzieć.
Moja drużyna z pomocą skawów znalazła pudełko i udali się z nim do punktu ewakuacji. Pora się wycofać.
Co?
W momencie, gdy zdobyliśmy paczkę, skawy zerwały z nami sojusz, aby zbalansować rozgrywkę. Mnie teraz pozostało zejść na respa i czekać, aż stracimy paczkę.
Zdradzony o świcie.
Co stało się po około 10 minutach.
Podchodzę tu pod to drzewo, słuchaj, nie? Ale co ci ostrzelać? Jeden mniej. Trzymajcie, trzymajcie.
Przyciśnijcie ich z lewej strony trochę teraz. Pogoda z respa, to ja idę od razu na lewo.
Jest tam? Strzel tam kilka razy, żeby się schował.
Która godzina?
Szybko chodźcie tu!
Która godzina?
12:00.
Krzyczę koniec.
Czas rundy dobiegł końca, zatem pomimo tego, że paczka była w posiadaniu usek, to nikt nie wygrał. Zmieniamy strony i jedziemy z drugą rundą.
Kurwa, już strzelają do nas.
Skawy mogą walczyć z obydwoma drużynami lub im pomagać. Tutaj zaczęli do nas strzelać, ale po chwili się do nas przyłączyli.
Chowaj się, chowaj się. Dobra, mam go tam w krzakach, uważajcie. Czysto. Idź dalej, idź dalej, ja tu pilnuję. Dobra, skaw, dobra, skaw. Nasz, nasz. Znaczy wasz. <laughs> Chodźcie, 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 chodźcie. Kociołek, razem ze skawami przejęliśmy kible. Czekaj.
Trzech tam, cztery.
Swój!
Friendly Fire. Gramy na takich zasadach, że ta osoba strzelająca schodzi, a nie trafiona. Ale z racji, że już się przyznałem do trafienia i podniosłem rękę, to ja muszę zejść.
Uważaj, po lewej stronie na... Dobra, dostał.
Wrogowie wchodzą z respa, idą w stronę wału. Powtarzam, wrogowie idą w stronę wału jak na razie. Lasek z prawej przeszukany, nie ma.
Jestem prawie pewien, że go trafiłem, a wy co sądzicie?
Paska, my jesteśmy na respie, to się respimy, czy mamy przejebane?
Kto ma paczkę? No to nikt nie ma paczki.
To ja słyszałem, że ktoś przestał, ale to może być.
Mamy pakę jednak.
No jest nas dwóch, mamy się zrespić, mamy się
My już się nie respimy.
Ale zresztą na respa też paka.
To tak, to się respimy.
Moja drużyna zdobyła paczkę i zaniosła ją do punktu ewakuacji. Ale zamiast wycofać się, to postanowiłem zostać w budynkach, aby utrudnić przeciwnikowi ich zdobycie i przesunięcie się do przodu.
O kurde, sorry! Przepraszam!
Kilka minut po tym straciliśmy pakę, którą ukradli nam skawy. Oni mogą ją zabrać na jeden z dwóch wałów, dlatego musimy sprawdzić obydwa.
Ładnie.
Ja mam mocniejszą replikę. <laughs> Radek, zobacz tam, czy tam paki nie ma. Szukamy.
Dobra, czerwoni mają pakę! Dawaj, Radek.
Dobrze, po czyjej stronie jesteście teraz?
Triple kill.
No, dostali ode mnie.
Dobra, nie wiedziałem, bo można.
Dobra, wchodzę do drzwi.
No, ja tu osłaniam po długo.
Spoko. Żyjesz? To uważaj, za tobą był. Czerwony wam przebiegł na prawo. W krzaki. No kurwa, nie dostałeś. Radek, centralnie przed wejściem do tego budyneczku leży kolej za hałdą.
Stoi obrońcy wokół samego budynku.
Wymiana, ładnie.
Do następnego.
Do następnego.
Po tej akcji było więcej chodzenia niż strzelania, ale tak, pierw moja drużyna zdobyła paczkę, ale nie doniosła jej do miejsca ewakuacji.
Tupaka powinna przy... Prawa strona, duże drzewo! Ło! Hit.
Po czym paczkę przejęły skawy i uciekli z nią na wał i runda się skończyła. Ostatecznie znów nikt nie wygrał, ale walka była zacięta i dobrze się bawiłem. Na dziś to będzie wszystko. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, a póki co dzięki za uwagę i do następnego.
Koniec. Dobra.